W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Syna, Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna Twego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu, boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, w sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu najsłodszy, któremu za miłość bez granic ludzie w niewdzięczny sposób odpłacają wielkim zapomnieniem, opuszczeniem i wzgardą. Oto my, rzucając się do stóp Twoich ołtarzy, pragniemy szczególnym hołdem czci wynagrodzić Ci tę oziębłość i krzywdy, jakie ze wszech stron ranią najmiłościwsze Twoje serce. Świadomi jednak, że my sami nie zawsze byliśmy wolni od różnych przewinień, a przejęci najgłębszą skruchą, jesteśmy gotowi dobrowolnym zadośćuczynieniem wynagrodzić Ci nie tylko za swoje grzechy, ale i za grzechy tych, co błąkają się z daleka od drogi zbawienia. Nie chcą iść za Tobą, pasterzem i wodzem. A jakże liczne i straszne są te grzechy, które chcielibyśmy wynagrodzić. Oto brak skromności, bezwstyd w życiu i strojach, liczne sidła zastawiane na niewinne dusze, gwałcenie dni świątecznych, ohydne bluźnierstwa miotane przeciw Tobie i świętym Twoim. A któż policzy obelgi rzucane na Twego namiestnika i stan kapłański? Kto zadrży na bezczeszczenie samego sakramentu boskiej miłości, okropne świętokradztwa i publiczne wykroczenia narodów?
wyłamujących się spod praw i kierownictwa ustanowionego przez Ciebie, Świętego Kościoła. O Panie, jesteśmy gotowi nie oszczędzać nawet krwi własnej dla zmycia tych wszystkich zbrodni, aby zaś choć w części naprawić zniewagi wyrządzone Tobie. O Jezu, składamy Ci zadośćuczynienie, jakie Ty sam Bogu Ojcu ofiarowałeś na krzyżu i które ponawiasz co dzień na ołtarzu. W połączeniu z zadośćuczynieniem Boga Rodzicy, Dziewicy, wszystkich świętych i pobożnych dusz wiernych, z głębi serca przyrzekamy Ci, o Jezu, oddać się na Twoją służbę, okazując mocną wiarę, czyste życie oraz dokładne zachowanie ewangelicznego prawa miłości. Wreszcie postanawiamy nie dopuścić wedle sił do nowych zniewag i pociągnąć jak najwięcej dusz w Twoje święte ślady. Przeto błagamy Cię, o najłaskawszy Jezu, przyjmij za przyczyną Najświętszej Maryi Panny ten akt dobrowolnego zadośćuczynienia i racz nas zachować aż do śmierci, w wierności obowiązkom Twojej świętej służby przez wielki dar wytrwania, dzięki któremu wszyscy doszlibyśmy w końcu do tej Ojczyzny, gdzie Ty z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże.